Stefan Starzyński po kapitulacji Warszawy nie ukrył się, nie przeszedł do konspiracji. Wielu go ostrzegało, że wcześniej czy później będzie aresztowany przez Niemców. Starzyński chciał służyć swojemu miastu. Przychodził codziennie do miejsca swojej pracy, do ratusza. Tu został aresztowany przez Niemców dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Był przesłuchiwany w siedzibie Gestapo w Alei Szucha, osadzony w areszcie centralnym. Trafił na Pawiak. Nie wiemy na sto procent, kiedy i gdzie został zamordowany. Według śledczych Instytutu Pamięci Narodowej Starzyński został zamordowany przez Niemców między dwudziestym pierwszym a dwudziestym trzecim grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Warszawie lub w jej okolicach. Ale wielu badaczy stawia hipotezy, że Starzyński żył dłużej, że został zamordowany na przykład w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Starzyński to jedyny cywilny przedstawiciel elity sanacyjnej, który swoją postawą we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zasłużył na pomnik. Zapomniano, że był komisarycznym prezydentem Warszawy. Zapomniano, że sanacja narzuciła go opozycyjnej w stosunku do niej Warszawie. Pozostała pamięć o niezłomnym prezydencie, który bohatersko kierował obroną swojego miasta. Kiedy w dwutysięcznym roku Gazeta Wyborcza, Radio Kolor i Warszawski Ośrodek Telewizyjny zorganizowały plebiscyt na Warszawiaka stulecia, wygrał go Stefan Starzyński. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.